Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Witamy Was o tutaj we dwójkę. Siemano. Dzisiaj wymieniamy... Co my wymieniamy? Drąż, wspornik drążka kierowniczego. O, zaraz zobaczycie, jak to się robi, także będziemy tutaj działać. Szybka wymiana. Dwie godziny? Dwie godziny czas start.
Miejmy nadzieję.
No tutaj nie będziemy dwie godziny materiałów puszczać, nie? Ale myślę, że parę dobrych minut, fajnej zabawy, także zapraszam do garażu. Przemysław, odpalaj ten wehikuł i wjeżdżaj.
Dziękuję.
A wy pamiętajcie, subskrybujcie kanał, wtedy dowiecie się wszystko na bieżąco wcześniej, również z Instagrama. Zapraszam was serdecznie. A teraz już wjeżdżamy i bawimy się. Bo ja bym tutaj chciał coś pokazać. Mogę? Mogę coś pokazać? <laughs> Pamiętacie w osiemnastym wieku, jak ludzie mieli samochody, <laughs> to jeździli sobie, żeby im się dupcie nie pociły, to mieli takie coś, patrzcie. Takie coś. Zajebiste, nie? Kultowe. Ale dla skórki dobre. Polecam. Przemysław, też polecasz?
Polecam.
Dupcia się nie poci, nie?
Nie.
Dupcia się nie poci, a my zabieramy się powoli do działań. Za chwilę skoczymy do kanału i będziemy tam rozbrajać ten drążek. Także lecimy. B M W trzydzieści cztery, znane już. Przemysław, kierowca. I co? Lecimy z tematem, nie? Dobra, no to jestem na dole. Tu mamy drążek. B M W E trzydzieści cztery nie ma takiej maglownicy jak w normalnych samochodach, tylko tutaj jeszcze jest tak zwana przekładnia ślimakowa. Tu mamy jeden spodnik z jednej strony, po dwie gałki na stronę. Jedna ma lewy gwint, druga prawy i tak się ustawia geometrię. A tutaj z tej strony mamy tylko wspornik, na którym właśnie mamy luzik. Tutaj jest taka tuleja duża i na niej jest luz, więc tutaj mamy nakrętkę, odkręcimy. Od góry przytrzymamy, tą osłonę sobie zdejmiemy i najgorzej wybić jest tutaj z drążka, żeby nie uszkodzić tej gumy, nie? Ale myślę, że sobie z tym poradzimy. Mamy ściągacze dwa różne, któryś na pewno wyjdzie. No widzicie, jedna gałka, przy kole druga gałka i tu się ustawia. Jak w Polonezie trochę, nie? Przemek? W Polonezie było tak samo chyba.
Słucham?
Dwie gałki na stronę i drążek środkowy. No. A to zielone to tak tylko, żeby zabezpieczyć. Żeby się tak nie syfiło. Wiesz co, ja nie wiem, czy byś nie musiał wziąć, e, wyciągnąć e, tego lewarka i podnieść go z tej e, strony jednej do góry, bo żeby się można było wyprostować w kanale. Bo tak na kucaka to trochę ciężko. Byś, byś to zrobił. A ja tutaj e, naszym widzom pokażę, ponieważ W materiale, gdzie wymienialiśmy uszczelkę pod yy, podstawą filtra. Wymienialiśmy ją, bo ciekło i ciekło bardzo tutaj na miskę olejową. Yy, no i teraz jak jesteśmy w kanale, to od razu wam tutaj pokażę, że już nie cieknie. Teraz jest jeszcze troszeczkę mokro w niektórych miejscach, ale to już nie od tego. I nie ma dramatu. O, tutaj było strasznie mokro na czujniku oleju. Tutaj wokół korka to wszystko z tej, z tej właśnie podstawy filtra zaciekało aż tutaj, nie? Także teraz jest ok. To lekkie tutaj takie pocenie się, to jest z miski olejowej. I to jest tutaj, będziemy się gdzieś tam podejmować tego zadania. Ale jest to hardkorowe, także musimy się do tego solidnie przygotować. A teraz czekam, aż Przemek wyciągnie lewarek, bo nie mogę się wyprostować w kanale i tu się ciężko pracuje w takich warunkach. Przemuś, popraw moje warunki pracy. I czekam. Okej. Okej, no i tak. Jak widzieliście, założyłem sobie ściągacz normalnie do gałek. Psiknąłem trochę wudekiem, żeby nie uszkodzić gumki. Tu jest wszystko ok. Szczeliło praktycznie od strzała. No i teraz pokażemy wam, w którym miejscu jest luz, bo tutaj na sworzniu z drążka to tak delikatnie, nawet nie czuć tego teraz. Nie czuć tego, ale pokaż tutaj, Przemek, jak się rozkleił środek. Daj do światła. Czy te, o, ten środek po prostu się odwulkanizował. I cała to tuleja tutaj w środku. W ogóle to jest takie rozwiązanie dupy, bo ta tuleja jest taka wysoka, a wąs taki niski i ona się strasznie szybko wysypuje. To, który to już raz wymieniamy u ciebie? Że ogólnie, bo ja miałem E trzy dwa i było to samo, nie? Raz na rok przy wymianie oleju, nie? Taka tuleja.
Nie, ta dużo, dużo.
<laughs> No nie, może nie na rok, ale... No ile? Z dwa lata? Dwa lata chyba, nie? Dwa lata i lekki luz już na niej jest. Tutaj, kurczę, mamy dzisiaj słabe światło. Ale dobra. Wkładamy nowe i...
No coraz więcej mi się tego wyświetla.
No bo... Bo, bo, bo ja jestem, bo ja ConspirGarage, jak oglądasz, to wtedy oglądasz już wszystkich.
No bo to jest algorytm.
Ale najwięcej musisz oglądać ConspirGarage i wam też polecam. Dobra, ale do rzeczy. Bo chcę wam coś pokazać, fajny patent. Dokręcam tą śrubę, ale zaczyna mi się kręcić tuleja w środku. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. To wam teraz pokażę patencik. Po, pokażę? Pokażę. E, odkręcacie sobie tą nakrętkę. Wkładacie drążek, on tutaj jest luźny, jak widać. Widzicie? Jest luźny. Wkładacie go tutaj na stożek. Tu wkładacie klucz. A tu dokręcacie i wtedy to wam się tutaj już sklinuje i już się nie będzie wtedy obracało.
Zaprezentujmy, mam nadzieję, że wyjdzie. Dokręcimy na maksa. I teraz odkręcamy. Wyciągamy kluczyk i możemy sobie kręcić. Bez przeszkód. Nic mi się nie kręci, za sam drążek sobie trzymam. I elegancko. I jak mawiał klasyk, ja to szanuję. I dokręcone. Idzie prosto, łatwo i bez jakichś tutaj komplikacji imbusowych czy czegoś. Tutaj jest imbus od góry, można by sobie wsadzić końcóweczkę, chyba piąteczka tam jest od góry, jak się dobrze nie mylę. Dobrze, dobrze się nie mylę. Też można sobie zablokować, ale tak jest łatwiej i ten, jak macie stożek, to polecam ten sposób. Także przykręcone wkładamy do auta. No i pyk. Wsporniczek włożony, osłonka założona. Będzie działać. Będzie pan zadowolony? Będzie.
Tak.
On tak siedział całą robotę, nie? A ja kręciłem trzy śrubki.
Trzy śrubki.
Nie no, więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Pięć śrubek. Ale robota skończona. Także idziemy do podsumowania. No i moi mili, na podsumowanie brakło mi baterii w garażu, a więc nagrywam je z małym opóźnieniem. Yy, I już mogę wam powiedzieć, że wymiana samego, yy, samego wspornika nie do końca zniwelowała ten hałas, który był. Na tym też był luz, ale gdzieś jeszcze taki delikatny stukot dochodzi. Pojechaliśmy nawet na szarpaki, na przegląd, żeby nam to auto tam dokładnie sprawdził, ale nic nie wyszło. Nic. A jest to taki delikatny stukot na takich małych nierównościach poprzecznych, czyli tak jakby wskazywało jakby łączniki stabilizatora, ale są nowe. Ten wspornik wymieniony i tak do końca nie wiemy, próbujemy to jeszcze zlokalizować. Także no cóż. I takie sytuacje się zdarzają, ale cóż, nie poddajemy się, lecimy dalej z tematem, także następne części już tutaj dotarły. Ale co to jest i do czego, to się dowiecie wkrótce. Cześć!